Dzień dobry, dzisiaj nie z kuchni, a z ogródka, więc pewnie będą jakieś małe hałasy. Słyszę tutaj samochody przejeżdżające. No powiem Wam, że jak na człowieka mediów, jak na osobę, która spędziła tyle lat w studiu telewizyjnym, naszpikowanym elektroniką, pełnym ludzi, pełnym świateł, z full make-upem na twarzy, z włosami na sztywno od lakieru, to jestem, <laughs> jestem po prostu w szoku. I coraz bardziej podobają mi się te nagrania YouTube'owe. Także to jest drugi filmik. I zanim przejdę do odpowiedzi na pytanie, które wybrałam z puli różnych pytań, które Państwo do mnie mają, mają chęć wysyłać albo które znajduję w komentarzach na Facebooku, chciałabym zarekomendować książkę, którą dzisiaj odebrałam. My tutaj w Grecji odbieramy pocztę bardzo często w takich kafejkach w, na wsi, bo nie mamy adresów, nie mamy numerów domów. No więc dzisiaj czekała na mnie super przesyłeczka z wydawnictwa Charakter, Mona Chollet, Czarownice. Bardzo się cieszę, że mam to w papierze i że będę to miała na półce, chociaż już czytałam książkę w P D F-ie, bo została mi ona przesłana. Bardzo polecam, to jest doskonały esej o nas, wiedźmuchy. No dobra, a teraz pytanie. Przysłała jedna, jedna z czytelniczek. Dlaczego joga? Dlaczego w ogóle zajęłam się jogą? Dlaczego poszłam w tym kierunku? Myślę, że osobny filmik powinnam poświęcić temu, jaka ta joga. Ale dzisiaj odpowiem na pytanie, dlaczego joga? Otóż nie jest tajemnicą, pisałam o tym w moich poprzednich książkach i pisałam o tym w wielu felietonach, udzieliłam licznych wywiadów, w których o tym wspominałam. Ja się urodziłam w bardzo y, trudnym, choć niebywale ciekawym domu artystycznym. Mój tata, Wojtek Młynarski, y, bardzo ciężko chorował na chorobę afektywną dwubiegunową, którą w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych w komunistycznej Polsce leczono w straszny sposób. To znaczy po prostu nokautowano tych ludzi bardzo silnymi lekami, które właściwie odcinały ich od możliwości twórczej pracy. I dlatego rodziny osób dotkniętych tą i innymi chorobami nerwowymi czy też psychicznymi znajdowały się wtedy w ogromnie trudnej sytuacji, ponieważ chorzy, zwłaszcza tacy chorzy jak mój ojciec, chorzy twórczy, chorzy aktywni, Nie bardzo chcieli się leczyć. Czemu trudno się dziwić, bo te leki ich po prostu wycinały kompletnie z życia. Przebieg choroby mojego taty był bardzo, bardzo ciężki. I kiedy się człowiek wychowuje w takim domu, to jest poddany gigantycznym stresom. Ja to dość szczegółowo tym razem opisałam w nowej książce Jesteś spokojem. Myślę, że wyszłam z dzieciństwa z objawami P T S D, traumy pourazowej. Dzisiaj tak myślę. I wyszłam z mojego domu z określonymi bardzo poważnymi dysfunkcjami i problemami, które nawarstwiały się i nawarstwiały w moim życiu i popełniłam całą masę błędów i wyborów, które coraz mocniej pakowały mnie w kłopoty, jednocześnie przeżywając nawracającą depresję. Pierwsza depresja poważna, z, z którą miałam do czynienia w moim życiu, to było, kiedy miałam siedemnaście osiemnaście lat i mieszkałam sama w Paryżu i nie miałam pojęcia, że to jest depresja. Nawet do głowy mi nie przyszło wtedy, że powinnam skorzystać z pomocy lekarza. Po prostu jakoś przeżyłam to, prze, przebie-, przebiedowałam. Kiedy wyszłam z tego, przez długi czas miałam spokój i wróciło, kiedy miałam dwadzieścia siedem lat, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, w bardzo ostrej formie. Z taką potrzebą, żeby się pożegnać z tym światem. Ale byłam mamą małej, uroczej, mądrej dziewczynki i dalej jestem mamą tej dziewczynki, która już jest wspaniałą dorosłą kobietą. I taka rzecz po prostu nie wchodziła w grę. Na szczęście byłam otoczona przyjaciółmi, także dużo czytałam i po prostu rozpoczęłam psychoterapię. I psychoterapia w różnych y, odsłonach trwała w moim wypadku wiele, wiele lat. jedenaście lat byłam w psychoanalizie. To jest <laughs> bardzo długo. Psychoanaliza to jest to, co się dzieje na, na, na tych śmiesznych y, obrazeczkach z New Yorkera, że jest człowiek, co leży na kozetce i tam psychoanalityk przysypia i, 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 ledwo, i ledwo wytrzymuje. Jedzie jakaś duża ciężarówka tu, stąd ten hałas, przepraszam za to, ale nie mam na to żadnego wpływu. Wracam do opowieści. Wiele lat byłam w terapii i terapia z całą pewnością ocaliła mi życie. Terapia z całą pewnością podwiozła mnie do pewnego momentu w rozwiązywaniu moich problemów. Ale nie załatwiła problemu z ciałem, bólu. Ja żyłam w bólu. Bardzo wielu z nas i wiele z nas żyje w bólu, więc ja żyłam w bólu przez dziesięć piętnaście lat. Ja zaakceptowałam to, że ciągle mnie bolą plecy, że bolą mnie biodra, że ciągle biorę różne leki przeciwbólowe. Nie zliczę rozmaitych dziwnych praktyków i praktyczek, <laughs> którzy i które mnie wykręcali i wykręcały. Nie zliczę tych, tych koszmarnych okresów, które przeleżałam z rwą kulszową, biorąc zastrzyki, chociaż muszę powiedzieć, że gdy mieszkałam w Kościelisku i moja przyjaciółka Beata Sabała-Zielińska, dziś pisarka, a wtedy jeszcze dziennikarka, a dawniej pielęgniarka, przyjeżdżała i robiła mi zastrzyki, dezynfekując mi tyłek um, um, whisky, to, to było fajne i zabawne. Także mam też dobre wspomnienia, ale no, żyłam w tym bólu. I w pewnym momencie trafiłam na fizjoterapeutę, który pokierował mną tak, że zaczęłam ćwiczyć y, pewne sekwencje z y, asan, z jogi. I to był pierwszy raz od lat, kiedy poczułam ulgę. I zaczęłam po prostu codziennie rano w piżamie, rozpalałam najpierw w kominku, potem y, przez y, godzinę, półtorej godziny ćwiczyłam asany. No i potem sobie medytowałam, bo zawsze medytowałam. Medytowałam od czasów mojej pierwszej depresji tak naprawdę, bo ja chyba tak jakoś intuicyjnie poszukałam pomocy sama w sobie w ten sposób. I w ten sposób poznałam jogę. I mogłabym godzinami opowiadać o różnych perypetiach i przygodach z tym, jak ta joga mnie wciągała i jakich ludzi poznawałam po drodze, ale skupię się na takiej podstawowej rzeczy. Po prostu kiedy weszłam w jogę na tyle głęboko, że wiedziałam, że to już jest moja ścieżka, to przede wszystkim dlatego, że, mm, dlatego, że poczułam, że joga z, pomaga nam dezaktywować, pomaga nam dekryptować, odczytywać stare, zapisane w ciele y, stresy i traumy. I tak naprawdę ja uważam, że z mojego traumatycznego dzieciństwa i bardzo burzliwej również momentami traumatycznej młodości zaczęłam się wyzwalać wtedy, kiedy ciało zaczęło puszczać. To znaczy terapia załatwiła kwestię jakby psychiki, ale to ciało zaczęło puszczać i puszcza nadal. I ja myślę, że to jest robota na forever, jak to mówią. Także mm, to był początek. No a potem już poszło i, i kiedy poznałam głębię tej filozofii i kiedy poznałam y, niesamowite spektrum możliwości, które daje nie tylko joga, jak, rozumiana jako y, zespół praktyk fizycznych, ale także Przede wszystkim joga rozumiana jako głęboka, prowadząca w głęb, w głąb, holistyczna ścieżka pracy nad sobą, pracy ze sobą, po to, żeby stawać się um, szczęśliwszym, spokojniejszym, łagodniejszym człowiekiem, ale przede wszystkim po to, żeby połączyć się z tym, co w nas jest naprawdę wielkie, wspaniałe, piękne, boskie. Joga obudziła we mnie ogromną tęsknotę za czymś większym niż ja. Ponieważ należę do tych osób, które całkowicie odcięły się od Kościoła katolickiego ze względu najpierw na, na skandaliczne, na skandaliczne traktowanie ofiar księży, o czym wiedziałam i czytałam już wiele, wiele lat temu, ale także ze względu na to, że już pogłębiając wiedzę, po prostu wiedziałam, że to do mnie nie przemawia, to nie jest mój, mój świat duchowy. Szukałam czegoś, co będzie praktyką, która pomoże mi jednak być z tym czymś większym, większym niż ja, co przeczuwam i, i, i czego potrzebę w sobie noszę ogromną. Dlatego joga. Aż się trochę zawstydziłam, bo to jest bardzo intymne. Ja o tym bardzo szczegółowo i bardzo, mm, mam nadzieję, prosto piszę w mojej książce Jesteś spokojem. Piszę o praktyce medytacyjnej, piszę o tym, czym, czym to tak naprawdę jest. I mam nadzieję, że, że uda mi się przekonać jak najwięcej osób do tego, że aby praktykować, tak naprawdę nie trzeba mieć ani jakichś, jakichś specjalnych umiejętności, ani jechać na drugi koniec świata, ani mieć specjalnych ubrań <laughs> malowanych w mandale. Wystarczy po prostu pięć minut dziennie usiąść w spokoju, posłuchać swojego oddechu, skupić się na tym, co w nas w środku. To się w jodze nazywa pratyahara, wycofanie zmysłów do wnętrza. I po prostu pobyć, pobyć w swojej ciszy. A o tym, jaka joga i czy w ogóle można zadawać takie pytanie, a jaką jogę ćwiczysz, to chyba opowiem w następnym filmiku, bo ten już ma jedenaście minut. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim wspaniałego wieczoru, albo dzionka, albo poranka. O jakiejkolwiek porze oglądasz. Namaste.